Witam was w kolejnym odcinku, czyli już trzecim odcinku z tej wspaniałej gry. Klikamy kontynuuj, widać były nasze lampki. No i oczywiście stajemy, w Czechach jesteśmy. To nie ma. Tak. O, już widać, kwota się zwiększyła o 5 teraz tych pieniędzy. Nasz kocik jest cały i zdrowy. Zobaczymy, jaka droga nas czeka. Same słoneczko. Przez Węgry chyba. A to damy se. Słoneczko 200 km. 280. Jedną rzecz sprawdzimy. Na stacji benzynowej są No, możemy otworzyć okno. Zobaczymy, czy ma... Jezus Maria. Ile skrzynek! Zaczekajcie 5 minut, ja tylko wyłączę te reflektory, bo kuźwa... Czekajcie, czy się to zmieści tu? No. Kuźwa, jedną skrzynę kupujemy oczywiście od razu. Bez wahania się.
No, niestety mamy teraz tylko 400, bo wczoraj wydaliśmy na tą. Na nowe rychwę, którą chciałem wagażnik, ale niestety gościu nie miał wagażnika. Może wkładajmy sobie te rzeczy, bo... A zapomniałem sprawdzić w necie, jak się to używa. To po odcinku. Bo... O, nie ma miejsca na olej. Które jest do kosza? To obydwa są świeżutkie. Wyrzucam. O, to zabieramy. Będę wyrzucał oleju. To tylko jak podam ten paszport zasrany? Ja to jakoś... O, a fajnie, że można sobie przedmiotami wymieniać się. O, czerwone światło to lepiej. Poczekamy. Zrobi zielone, bo jak... To jest zakaz. Szlugów nie można do Węgier przywozić. Ostrożnie. Dzień dobry. A nie, miałem okno. Dzień dobry panu. Oczywiście. O, idzie, patrzcie. Gdzie? Patrzcie, jak kuźwa ten auto wali. Wszystko dobrze. A to dziękujemy. Dziękujemy.
To jest trzeci odcinek. Jak mówiłem, co w piątek w godzinie 16 teraz 30 wymyśliłem sobie, że będą odcinki wpadać z tej gry. O, pięknie. Ale zapierdzielamy tym gruchotem. Żeby opona nie pękła. Nie pęknie, bo wszystko miało na żółto klucze, to znaczy, że jeszcze nie tak. Nie no i 200, 280 km. Jest jeszcze stacja benzynowa do tego. Skrzynki właśnie trzeba patrzeć, czy nie ma skrzynek w pobliżu. Ale szlugów tu nie ma, to może zyskamy na tych szlugach coś. Ach. Wiecie, bo czasami tam są te skrzynki, bo nie ma. Teraz 210. Ma. No i nie widzę. Już nasz gruchot się zmęczył. To nas jakieś... To będzie stacja, to się... O, chyba widać. O, chyba jest stacja benzynowa. To tam się zatrzymamy i naprawimy. Naprawimy nasze auto. Cicho, że go rzęcha. Bo nie, aby to nie była stacja, tylko... O, skrzynki. O, super, super. To możemy przy okazji naprawić naszego... Zobaczymy, co tam zyskamy. O, pokaż mi. Halo, ja chcę wyrzucić ten olej. Ej, olej mi się zbagował. O, zbagował się. Dobra, co tu jest? O, dwie skrzynki duże, to będzie coś... O, a tam jest stacja, o. O, to super. No to przed stacją zobaczymy, co tu nas czeka. Czy będziemy bogaci, czy tu są chujowe jakieś rzeczy? Dobra, otwieramy. Taśmy. Uhuhu, 18. Pieniążki, no to super, lecą już mony. Tak, naprawmy to. Naprawmy też to. Musimy w końcu to naprawić, bo to mnie... Jak tam olej? Jest dobrze. Dobra, mamy miejsce na szlugi teraz. Na ten olej przy okazji. Jeszcze tą sprawdzimy, tą skrzynkę, która jest zamknięta.
Ten wagażnik. Okej, zobaczymy. Uwaga, co mamy? Nie, tylko 4, no dobra, niech będzie te 4. To zmieściło, bo się będę płakał, że to się nie zmieści. Zmieści się. To 3. O, zamknijmy to. Ten olej tu. Sięgniemy, dosięgniemy. Ło, tam korek. Oczywiście, bo tam pewnie oczywiście auto do... Ja nie jest żal trochę tej gry, że tak twórca po prostu mają gdzieś już. Żadnych update'ów w tej grze nie ma, jeszcze 140, super. No co tam się dzieje? A, bo jeden jechał pod prąd, super. Dlatego na siebie trąbią. O, jest skrzynka, super. Akurat mamy tu stację, to tutaj ją bierzemy. Witam serdecznie. O. Tak, idziemy po tą skrzynię się. No tam widziałem. To jest taka mała, to zobaczymy, co tam ciekawego nam dadzą. Ciekawego. A to jest jeszcze z tą łomem. O, jeszcze, o, już 70 km. Krótki odcinek. Chyba możemy zrobić takie z dwie traski, bo co tutaj? No dobra, niech będzie taka wusia. Dobra, my weźmy dwie skrzynki, bo jednej chyba. Oby były skrzynki naprawcze, bo dałoby się. Ten olej przynajmniej nie. Nie to.
O. Teraz tak, taka wusia idzie. Ta woda, Mogę to ją tą wodę sobie. No, wodę tą przestawię. Zobaczymy. Sprzeda nam. Jest, są skrzynki? Jest. Są. Po pierwsze poszło. To nie starczyło ci. Dobra, jest na skrzynkę, wiem, że jedno. A jak będziemy mieli ten wagażnik górny, to będzie na wszystko. Ile mamy? 600, dobra, tak. Jedną skrzynkę oczywiście naprawczą poproszę. Jeszcze co tankujemy se. Ten olej już nam nie będzie potrzebny. No i pięknie, no, gdzie ten olej leży? Tutaj. Kogo? No to do widzenia. Zapłacić za nasze paliwko i tę skrzynkę naprawczą. Od razu naprawię to. To nie jest popsute. To jest zepsute. To. Super. Dobra. Jedziemy. Dobra, jedziemy. To sprzedaliśmy. 70 jeszcze kilometrów. Nie bardzo.
Na skrzynię. O, jest skrzynia. To jest taka wielka skrzynia. Żeby to nie było z kłódką. Dupa jest z kłódką, to musi pom. Masz crowbar. Kłopot. O! Te czemu są za dyszkę? Wcześniej były za 4. Kuźwa, nie ma miejsca na to. Weźmy tą skrzynię się. Dobra, jedziemy. 70 kilometrów. Tam chyba już miasto widać. O, widać już motel, to znaczy, że o, tu kolejna skrzynia? Nie. Tu już nie ma skrzyni. Tylko tam była skrzynia. Jesteśmy... Ja najpierw na stację benzynową. O mój! Nie, sprzedawać te leki. Jak tam? No nie ma skrzynki, no to dupa. Kurde. Jeden.
O, ciekawe. O, prawie stuwa. A jeszcze zatankujemy se. Zobaczymy, czy będzie miał chłop ten bagażnik, bo jak będzie, to ja się ucieszę. Te paliwko zatankuję. Kurde. A nie dosięga. Chyba musimy podjechać. O, proszę. Może zróbmy taki dłuższy ten trzeci odcinek. Olej Optim. Ile ja mam? Zobaczymy, jak będzie miał ten bagażnik chłop, to ja się ucieszę. To od razu kupuję. Nie będę musiał męczyć. No to idziemy najpierw do mechanika tego lajka idziemy zobaczyć, czy ma bagażnik. Nie, to trudno. Siema no. Masz może bagażnik? Się przydał bagażnik. To jest tu. Ma! I od razu go kupujemy. No i super, będziemy mieli widzowie bagażnik. To może kończymy dziś odcinek. No i otwórz. No i proszę, jaki mamy bagażnik wspaniały. Ja może malowanie se kupię. O. Nasz stać. Szkoda, że nie widzę. Jakie tu ma? O, to za 20. Czerwone. Oj. Tego nie widać było. Na czerwono. Będziemy mieli ładnego trabancika. Na czerwono.
Ej, ja mogę ten spray sobie zachować? O, mogę. Ładnie, czerwony trabancik. Idziemy. No to zakończymy odcinek. Dobra. Najpierw sobie zrobimy zdjęcie temu panowi. O, i kolejne na miniaturkę. Już chwileczkę. Też nie. Dobra. Płacili. Taki mamy pokój. A jeden, no to my będziemy oślepeni. A nie, bo ja stałem tyłem, o, to dobrze. No to ja się z wami żegnam, to do zobaczenia w następnym odcinku.